Szanowni Państwo, mamy tylko jedną Ziemię. Pod takim hasłem odbyła się pięćdziesiąt lat temu Konferencja Narodów Zjednoczonych w sprawie środowiska w Sztokholmie, na której to zatroskani losem naszej planety uczestnicy zastanawiali się nad pogarszającym się stanem przyrody i warunków życiowych człowieka. Deklaracja końcowa tej konferencji stała się później podstawą programową O N Z do spraw środowiska. Minęło pięćdziesiąt lat i Ziemię mamy nadal jedną, jednak z pewnością w znacznie gorszej kondycji. Według danych World Wide Fund, międzynarodowej organizacji pozarządowej i ekologicznej, w skali globalnej wulkany emitują zero przecinek trzy miliarda ton C O dwa rocznie. Natomiast, jak szacują eksperci, działalność człowieka przyczynia się do emisji ponad pięćdziesięciu jeden miliardów ton C O dwa rocznie. Procesy ludzkie są więc w tym względzie sto siedemdziesiąt razy skuteczniejsze niż procesy przyrodnicze. Emitujemy, proszę Państwa, siedem ton C O dwa rocznie na każdego mieszkańca Ziemi. Poziom stężenia dwutlenku węgla w atmosferze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosi czterysta dziewiętnaście P P M, czyli o połowę więcej niż przed rewolucją przemysłową, kiedy zaczęto masowo spalać paliwa kopalne. W Polsce tylko w ostatnich siedemdziesięciu latach temperatura wzrosła o jeden przecinek siedem stopnia Celsjusza. Obserwujemy zwiększoną częstotliwość i natężenie burz i upałów. Straty związane z gwałtownymi zjawiskami sięgają w naszym kraju już około dziewięciu miliardów złotych rocznie. Ocieplenie klimatu wywołuje zmianę wzorców pogodowych i stanowi zagrożenie dla naszego zdrowia. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zaangażowane w ochronę klimatu prestiżowe londyńskie biuro projektowe Arup, związane między innymi z takimi budowlami jak Opera w Sydney czy stadion Allianz Arena w Monachium, opublikowało raport Scenariusze dwa tysiące pięćdziesiąt – cztery prawdopodobne przyszłości. Biorąc pod uwagę różne możliwości relacji między stanem zdrowia naszej planety i warunków społecznych, raport przedstawia cztery możliwe rozbieżne scenariusze tego, jak będzie wyglądało nasze życie w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Scenariusz pierwszy został nazwany Ekspresem do zagłady. Demonstruje dramatyczny upadek stanu zdrowia planety i kondycji społeczeństwa, gdzie globalny średni wzrost temperatur dawno przekroczył dwa stopnie Celsjusza, a długotrwała bezczynność społeczeństwa i nieprzerwana eksploatacja źródeł naturalnych doprowadziła do konieczności stworzenia kolonii na Księżycu i pod wodą. Scenariusz numer dwa. Korporacja ludzka. To scenariusz, w którym globalna średnia temperatur również przekroczy wartość krytyczną wzrostu, czyli dwa stopnie Celsjusza.
Podejmowane działania na poziomie globalnym nadal zmagają się z wieloma trudnościami. Coraz częstsze i dotkliwsze ekstremalne zjawiska pogodowe mają destrukcyjny wpływ na nasze miasta i ekosystemy. Jednak rozwój technologiczny doprowadził do redukcji ubóstwa, lepszego dostępu do edukacji i prosperity na rynku pracy. Scenariusz trzeci. Zielonokracja. Pokazuje poprawę stanu zdrowia planety kosztem wprowadzenia surowych restrykcji dla ludzi. Przeważają złe warunki życia, konflikty i reżimy autorytarne. Średni wzrost globalnej temperatury utrzymuje się poniżej półtora stopnia Celsjusza, ponieważ działania na rzecz klimatu i sprzyjanie bioróżnorodności stały się priorytetem. I wreszcie mamy scenariusz numer cztery, era postantropocentryczna. W tym scenariuszu społeczeństwo ludzkie i zdrowie planety tworzą harmonijną relację. Ogromne konsekwencje zmiany klimatu, takie jak roztopienie piętnastu procent lodów w Arktyce, spowodowały rozwój globalnej współpracy w zakresie działań przeciwko dalszym skutkom kryzysu klimatycznego. Jak pisze jeden ze współtwórców tego raportu, Joseph Hargrave, każdy z czterech scenariuszy, które przewidujemy, jest bardzo wiarygodny. Dla jednych wydadzą się one zbyt alarmistyczne, dla innych niewystarczająco radykalne. Ale w każdym przypadku pomagają lepiej zrozumieć zarówno możliwości, jakie mamy, i zagrożenia, w obliczu których staniemy w najbliższych dziesięcioleciach. Pokazują też potencjalne ścieżki realizacji tych scenariuszy. Możemy kształtować naszą przyszłość, ale jakiej przyszłości właściwie chcemy? Szanowni Państwo, aby możliwy był ostatni ze scenariuszy, w którym społeczeństwo ludzkie i Ziemia tworzą harmonijną relację, niezbędne jest posiadanie formacji człowieka powołanego do życia zgodnego z naturą, odpowiedzialnego, wrażliwego, krytycznie myślącego, zaangażowanego i podważającego zastane schematy. Rola szkoły wyższej w tym procesie jest kluczowa. Musi ona tworzyć warunki dla kształtowania się i upowszechniania postaw innowacyjnych i przedsiębiorczych, ze szczególną dbałością o realizację celów zrównoważonego rozwoju, zapewniając dobre życie kolejnym pokoleniom. Równocześnie powinna kształtować u studentów predyspozycje potrzebne do zielonej i cyfrowej transformacji, pozwalających utrzymywać przez całe życie zawodowe otwartość na zmiany, innowacyjność i mobilność intelektualną. Drodzy Państwo, te dwa ostatnie zdania pochodzą z aktualnej misji wsiz, zmienionej decyzją naszego Senatu we wrześniu tego roku. Od dłuższego czasu pracujemy nad zmianą filozofii strategii naszego działania, tak by w obszarze kształcenia, badań naukowych czy wszelkiego rodzaju działań organizacyjnych Odpowiadać na wyzwania cywilizacyjne. Wraz z uaktualnieniem naszej wizji i misji przyjęliśmy strategię zrównoważonego rozwoju WSIiZ na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dokument ten nazywamy nieco familiarnie Zieloną Strategią WSIiZ. Strategia ta koncentruje się na czterech obszarach. Są to kształcenie, badania i rozwój, infrastruktura oraz partnerstwa na rzecz zrównoważonego rozwoju. Oczywiście punktem wyjścia była dla nas tak zwana Agenda dwa tysiące trzydzieści, czyli siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju przyjęte przez wszystkie państwa członkowskie O N Z rezolucją Zgromadzenia Ogólnego w dwa tysiące piętnastym roku w Nowym Jorku. Nasza uczelnia w najbliższych miesiącach będzie skupiać się na tych obszarach, na tych celach, w których czujemy się kompetentni, mamy już w tych obszarach doświadczenie, wykwalifikowaną kadrę, wiedzę i dobre pomysły. Między innymi będą to dobre zdrowie i jakość życia, dobra jakość edukacji, wzrost gospodarczy i dobra praca, innowacyjność, przemysł, infrastruktura oraz partnerstwa na rzecz celów. Już możemy pochwalić się przygotowanymi planami uruchomienia studiów pierwszego i drugiego stopnia z zakresu zrównoważonego rozwoju, czy realizowanym modułem dydaktycznym kształtującym niezbędne dziś cywilizacyjne kompetencje. W skład tego modułu wchodzą prowadzone niezależnie od kierunku studiów zajęcia z takich przedmiotów jak Polska i świat, współczesna kultura informacyjna oraz edukacja zdrowotna w chorobach cywilizacyjnych. Równocześnie zmieniliśmy sposób kształcenia matematyki i przedmiotów pochodnych, gdyż wiemy, jak wielki jest deficyt umiejętności analitycznego myślenia. Tak na marginesie, z inspiracji pana profesora prezydenta Tadeusza Pomianka i we współpracy z kadrą Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego przygotowujemy projekt zupełnie nowego sposobu uczenia matematyki. Wspomniany już przeze mnie profesor Pomianek wraz z naukowcami WSIiZ, w tym z profesorem Wojciechem Misiągiem, prowadzi też badania dotyczące możliwości odwrócenia negatywnych skutków przemysłowej produkcji żywności. Co prawda hasło wywoławcze tych badań nie jest zbyt optymistyczne, bo brzmi ono, czy można uratować cywilizację samobójców, ale już płynące z tych badań wnioski i rekomendacje są jak najbardziej dla naszej przyrody i dla nas samych korzystne. Mogą Państwo o tym przeczytać w artykułach pana profesora opublikowanych w Rzeczpospolitej Gazecie Wyborczej. Artykuły te zamieszczone są na portalu naszej uczelni. Zachęcam do zapoznania się z nimi i do śledzenia tego projektu na naszych stronach. Widomym znakiem realizacji przez nas strategii zrównoważonego rozwoju jest również przystąpienie WSIiZ do grona sygnatariuszy Karty Różnorodności. Dokładnie miało to miejsce dwudziestego ósmego września bieżącego roku. Karta Różnorodności to koordynowana w Polsce przez Forum Odpowiedzialnego Biznesu międzynarodowa inicjatywa pod egidą Komisji Europejskiej. Służy ona promowaniu bieżącej aktywności różnorodności i równości szans bez względu na płeć, rasę, orientację seksualną, pochodzenie etniczne, wiek, niepełnosprawność czy wyznanie religijne.
Szanowni Państwo, ubiegły rok akademicki stał pod znakiem trwającej w różnej formie pandemii koronawi- koronawirusa i wojny w Ukrainie. Te dwa wielkie zdarzenia krytyczne zdefiniowały nasze działanie w ostatnim czasie. Gdy mówimy o zdarzeniach krytycznych, to odpowiedni moment na przywołanie pamięci pracowników naszej uczelni, którzy w ubiegłym roku akademickim od nas odeszli. Bardzo proszę Państwa o powstanie. Uczcijmy minutą ciszy pamięć pana doktora Roberta Góry, byłego dziekana i wieloletniego pracownika naukowo-dydaktycznego W S I Z oraz pana Jerzego Chmielińskiego, kierownika działu innowacji technologicznych, który z naszą uczelnią był związany niemalże od początku. Dziękuję Państwu bardzo. Wróćmy do pozostałych zdarzeń krytycznych. Pandemia koronawirusa to wielki sprawdzian sprawności dydaktycznej i infrastrukturalnej uczelni. Dzięki dużym inwestycjom finansowym oraz strategicznemu sojuszowi z amerykańską firmą Cisco możemy powiedzieć, że pomimo pandemii kształciliśmy na wysokim poziomie, czy to w trybie zdalnym, czy w trybie hybrydowym. Zresztą na tyle dobrze to robiliśmy, iż nasi studenci w zdecydowanej większości poparli ideę, by nadal w kształceniu korzystać z technologii cyfrowych. Ten rok akademicki rozpoczynamy więc w trybie hybrydowym, to znaczy wykłady i konwersatoria realizujemy zdalnie, z opcją ich nagrywania i możliwością późniejszego odtworzenia, natomiast ćwiczenia i laboratoria w większości przypadków będziemy realizować stacjonarnie. Wojna w Ukrainie to z kolei był i jest nadal dla nas wielki obszar wyzwań. W naszej uczelni studiuje i pracuje wiele osób z Ukrainy. Ich biografie i osobiste doświadczenia związane z napaścią Rosji są różne i jakże często dramatyczne. Od początku wojny dla naszej społeczności akademickiej pomoc ukraińskim przyjaciołom była szczególną powinnością. Błyskawicznie powołaliśmy uczelnianego koordynatora do spraw sytuacji kryzysowej w Ukrainie i rozpoczęliśmy konkretne działania. Oferowaliśmy pomoc pracownikom, którzy chcieli sprowadzić do Polski swoje rodziny. Byliśmy w kontakcie z ukraińskimi studentami i organizowaliśmy odpowiedni dla nich system wsparcia finansowego. Szybko jednak rozszerzyliśmy nasze działania i zaczęliśmy pomagać w zasadzie wszystkim Ukraińcom, którzy się do nas zwrócili. Chciałem powiedzieć w tym miejscu, że jestem bardzo dumny z postawy naszych pracowników i studentów, którzy w odruchu serca włączyli się w pomoc cierpiącym Ukraińcom. ósmego marca uruchomiliśmy w naszym akademickim klubie I Q świetlicę dla ukraińskich rodzin. Była to otwarta dla wszystkich chętnych przestrzeń adaptacji do nowych warunków życia. Przez pierwsze tygodnie świetlicę odwiedzało codziennie blisko dwieście osób. Szokujący atak Rosji na wolną Ukrainę i trwająca nadal wojna to wielki sprawdzian dla demokratycznej społeczności świata. To wielki sprawdzian dla Polaków. Jak pisał Vercors, ukrywający się pod pseudonimem francuski pisarz, dotykający w swoich utworach problematyki wojennej i <clears throat> przeżyć okupacyjnych, Człowieczeństwo nie jest stanem, w którym przychodzimy na świat. To godność, którą trzeba zdobyć. Od dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku zdobywamy tę godność dla siebie i naszych przyjaciół z Ukrainy. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość to dobra okazja do podsumowania i przedstawienia kluczowych danych. Z dumą mogę powiedzieć, że inaugurowany dzisiaj rok akademicki rozpoczynamy w czterech kolegiach, których działalność naukowa została wysoko oceniona w czasach, w czasie ostatniego procesu ewaluacji polskich jednostek naukowych. Powodem do szczególnej satysfakcji jest przyznana naszej uczelni kategoria A w obszarze nauk i komunikacji społecznej i mediach, a także B plus w obszarze nauki medyczne oraz nauki, ekonomia i finanse. Szczególnie cieszyć nas może uzyskanie tak dobrego wyniku w naukach medycznych. Budowa kadry i infrastruktury badawczej Kolegium Medycznego była bowiem w ostatnim czasie priorytetem dla naszej uczelni. Reasumując, dziś WSIiZ może prowadzić postępowania awansowe kończące się nadaniem stopnia naukowego doktora habilitowanego aż w trzech dyscyplinach. Dla uczelni z sektora niepublicznego z bardzo niewielką dotacją na działalność naukową z budżetu państwa to naprawdę wielkie osiągnięcie. Pamiętajmy przy tym, iż uczelnie niepubliczne w świetle litery prawa nie musiały poddawać się ocenie ewaluacyjnej. I faktycznie jedynie około dziesięć procent z nich zgłosiło swój naukowy dorobek do oceny. Wyniki ewaluacji oraz nowe zdobyte uprawnienia to potwierdzenie potencjału naukowego naszej uczelni oraz najwyższego poziomu oferowanego przez nas kształcenia. Wszakże w szkole wyższej dydaktyka jest nierozerwalnie związana z dokonaniami badawczymi i aktywnością naukową wykładowców. Szanowni Państwo, pomimo trwających w otoczeniu uczelni kryzysów, za nami rekordowa rekrutacja. W roku akademickim dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim studia w naszej uczelni rozpocznie wraz ze słuchaczami podyplomowymi ponad sześć i pół tysiąca studentów, w tym ponad dwa tysiące sto studentów cudzoziemców. Po raz pierwszy od wielu lat odnotowaliśmy ponad pięćdziesięcioprocentowy wzrost chętnych do podjęcia kształcenia w naszej uczelni. Co ważne, prawie cały wzrost dotyczący rekrutacji dotyczy studiów stacjonarnych. Studia w tym trybie rozpocznie prawie dwa i pół razy więcej studentów niż na studiach niestacjonarnych. W ramach oferty polsko- i anglojęzycznej studenci kształcić się będą na szesnastu kierunkach studiów. Najbardziej oblegane kierunki studiów to grafika komputerowa i produkcja multimedialna wraz ze specjalnością projektowanie gier komputerowych, informatyka oraz specjalność programowanie, kierunki zarządzanie i kosmetologia. Na drugim stopniu bardzo dobre wyniki rekrutacyjne zanotowaliśmy na kierunku zarządzanie i na naszej nowości w ofercie projektowanie graficzne. Najpopularniejsze studia anglojęzyczne natomiast to International Business Management, Aviation Management, Nursing i Programming.
Wśród studentów obcokrajowców najliczniej reprezentowane kraje pochodzenia to Kazachstan, Ukraina, Zimbabwe, Indie, Turcja, Nigeria, Maroko, Algieria, Egipt, Nepal i Pakistan. Dodam, iż od samego początku istnienia naszej uczelni studiowali już u nas reprezentanci siedemdziesięciu dwóch krajów świata. Międzynarodowość jest naszym wyróżnikiem nie tylko w obszarze dydaktycznym. W minionym roku WSIiZ zajęła bowiem historyczne pierwsze miejsce w tegorocznej edycji prestiżowego rankingu uczelni U Multirank. Najwyższe noty, czyli A, bardzo dobre, uzyskaliśmy aż w jedenastu podkategoriach. Z kolei w światowym rankingu Green Metric, który uwzględnia rozwiązania ekologiczne oraz z zakresu zrównoważonego rozwoju, nasza uczelnia znalazła się na trzecim miejscu wśród polskich uczelni wyższych. Uczelnia prowadzi także kształcenie w seminarium doktoranckim z nauk społecznych, dyscyplin nauki o komunikacji społecznej i mediach. W bieżącym roku akademickim z oferty edukacyjnej WSIiZ korzystać będzie również ponad trzystuosobowa grupa słuchaczy Akademii pięćdziesiąt plus oraz blisko trzystu uczniów Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego, którego WSIiZ jest organem prowadzącym. Nasze liceum w tym roku po raz kolejny udowodniło wysoką jakość kształcenia, utrzymując stuprocentowy poziom zdawalności matur. W ubiegłym roku szkolnym A L O zdobyło miano Srebrnej Szkoły w rankingu Perspektyw oraz tytuł Mistrza Nowoczesnej Edukacji. To publiczne liceum ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi, od lat świetnie zarządzane przez panią dyrektor Renatę Łunarską, to nasza duma i chluba. Uczniowie liceum to laureaci i finaliści wielu olimpiad przedmiotowych, konkursów o zasięgu krajowym i międzynarodowym. Wyniki matur i unowocześniona oferta edukacyjna przełożyły się też na ogromne zainteresowanie szkołą i rekordowo wysoki próg punktów w rekrutacji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Część zajęć prowadzą tam nauczyciele, akademicy WSIiZ oraz uczniowie, którzy mogą korzystać z naszej infrastruktury. Wszyscy ci, którzy współpracują z naszą uczelnią, wiedzą też doskonale, że działalność WSIiZ nie ogranicza się tylko do kształcenia studentów i nie zamyka w kręgu rozwoju nauki. Od samego początku powołania WSIiZ podejmowała się bowiem realizacji innowacyjnych projektów na rzecz nie tylko uczelni, ale też otoczenia społeczno-gospodarczego. W minionym roku akademickim realizowaliśmy dwadzieścia cztery projekty o profilu naukowym, rozwojowym lub, lub dydaktycznym na łączną kwotę ponad czterdziestu milionów złotych. Na wysokim, ponad pięćdziesięcioprocentowym poziomie utrzymał się również udział przychodów pozadydaktycznych w ogólnej strukturze przychodów. Jest to stabilna baza i pomimo mocnego spowolnienia gospodarczego oraz wysokiej inflacji, dzięki przyjętej długofalowej strategii dywersyfikacji źródeł przychodów, WSIiZ ma dziś stabilną sytuację finansową.
Z satysfakcją chciałbym również poinformować, że w minionym roku akademickim kadra naukowo-dydaktyczna była wielokrotnie odznaczana i nagradzana, zaszczycana ważnymi awansami. Również studenci odnosili sukcesy, zdobywając laury w konkursach naukowych i zawodach sportowych. Poza sukcesami pracowników i studentów, zakończony niedawno rok akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi przyniósł też ze sobą wiele istotnych decyzji i wydarzeń. Z bilansem tych najważniejszych będą się Państwo mogli zapoznać za chwileczkę w relacji filmowej. Szanowni Państwo, kończąc, jak pisała socjolożka Joanna Erbel w wydanej w tym roku książce Wychylone w przyszłość, jak zmienić świat na lepsze, dyskusje o przyszłości będą abstrakcyjne tak długo, jak nie będą zakorzenione w naszym codziennym doświadczeniu i nie będą odnosić się do miejsca, które uznajemy za swoje terytorium. Uznajemy wsiz za terytorium, które musi istnieć z poszanowaniem środowiska, z dbałością o postęp społeczny i wzrost gospodarczy dla nas i przyszłych, przyszłych pokoleń. Mamy tylko jedną ziemię i jedno życie. dwudziesty siódmy rok akademicki w dziejach Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania otwieram tradycyjną formułą Quod bonum felix faustum fortunatum que sit.